Lektury Paranormalium.
W Radiu Paranormalium zapraszamy do spędzenia najbliższych kilkudziesięciu minut z trzecim tomem Księgi Tajemnic i Rzeczy Niezwykłych, wydanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Wyborem i opracowaniem historii, które znalazły się w tej książce, zajął się Thomas De Jean. Książka, którą z czystym sumieniem można polecić fascynatom tematyki paranormalnej oraz odbiorcom wychowanym na serialu Z archiwum X. Jest to jedna z tych pozycji literackich, które przenoszą nas w inny wymiar. Do światów równoległych, opowiadając o zjawiskach i zdarzeniach, które często zajmują miejsce na półce z napisem trudne do wyjaśnienia. Książkę tę na naszej antenie prezentujemy w odcinkach w całości. Zapraszamy do słuchania. Thomas De Jean, Księga Tajemnic trzy. Część pierwsza. Istoty pozaziemskie wśród nas. Co widział Gary Wilcox? Gary Wilcox rozrzucał obornik na polu w zalesionej, pokrytej wzgórzami okolicy, półtora kilometra od zabudowań farmy. Chciał sprawdzić, czy pobliskie pole było już wystarczająco suche na orkę, kiedy zobaczył nagły błysk, jakby zajączka puszczonego z lusterka. Niedaleko leżała stara, wyrzucona lodówka, a jednak błysk doszedł go nie stamtąd. Kiedy szedł w kierunku pola, powiedział do siebie zabawne uczucie, zupełnie jakby coś miało się wydarzyć. Gary Wilcox nie jest typem człowieka, który się łatwo podnieca. Pracuje sam na trzystuakrowej farmie na Wilson Creek Road w Newark Valley w stanie Nowy Jork. Trzy razy dziennie doi swoje sto pięćdziesiąt krów. Robota w oborze często przeciąga się aż do późna w nocy. Jest człowiekiem rzeczowym i rozdrażnia go przerywanie pracy. A jednak tego dnia rutynowy rozkład zajęć tego młodego, dwudziestoośmioletniego mężczyzny został przerwany przez niewiarygodne wydarzenie. Wilcox nie dostrzegał nic szczególnego aż do chwili, gdy zbliżył się do światła na odległość około pięćdziesięciu metrów. Wtedy niespodziewanie, jak gdyby znikąd, pojawił się tajemniczy obiekt. Pomyślał, że wygląda on jak dodatkowy zbiornik na paliwo samolotu, przypominając sobie podobny kształt z czasów, kiedy służył w wojsku.
Obiekt miał około siedmiu metrów długości, jego szerokość wynosiła około pięć do siedmiu metrów, wysokość nieco ponad metr, a oba jego końce były zaokrąglone. Wydawał się unosić niezbyt wysoko ponad ziemią. Gary podszedł bliżej i dotknął go. Czuł się tak, jakby dotknął samochodu, nie poczuł gorąca. Słyszał cichy odgłos podobny do tego, jaki wydawał silnik pracujący na jałowym biegu. Kiedy położył na nim dłoń, spod obiektu ukazały się dwie figurki, wysokości około sześćdziesięciu centymetrów. Obie istotki, przypominające kształtem człowieka, były ubrane w srebrzyste, jednoczęściowe kombinezony. Ich głowy całkowicie pokrywał ten sam materiał, wyglądający na część ubrania. Wilcox nie mógł dostrzec ich rysów twarzy. Jedna z figurek zbliżyła się do niego, a druga trzymała się blisko pojazdu. Nie bój się, powiedział głęboki głos dochodzący gdzieś z kombinezonu, choć nie od strony głowy istotki. Już wcześniej rozmawialiśmy z ludźmi. Obie figurki trzymały mniej więcej na wysokości bioder tacki o powierzchni około jednego metra kwadratowego, wypełnione próbkami gleby i torfu. Ich dłonie były całkiem zakryte, więc Gary nie widział również ich palców. Nie mógł także dostrzec kształtów ich dłoni, ukrytych pod tackami. Tylko jedna z istotek rozmawiała z Garym. Druga stała cicho obok statku. Przemawiający zapytał Gary'ego, co robi na polu. Farmer był nieco rozbawiony tym pytaniem. Rozrzucam obornik, odpowiedział. Czemu to robisz? Padło następne pytanie. W tym momencie Gary zaczął podejrzewać, że ktoś robi mu kawał. Niemniej jednak wyjaśnił, że nawóz użyźnia ziemię i pozwala uzyskać lepsze zbiory. Dodał, że stosuje także sztuczny nawóz. Zapytany, z czego się taka substancja składa, odpowiedział, że zawiera materię organiczną, wapno i inne składniki chemiczne. Wtedy jego gość zapytał, czy ma trochę takiego nawozu i poprosił o podarowanie mu niewielkiej ilości. Gary pomyślał, że może został gdzieś w oborze jeden worek z poprzedniego roku i obiecał, że przyniesie im trochę. Jednak nie zrobił tego od razu i pogawędka trwająca już blisko dwie godziny była kontynuowana. Gość wytłumaczył, że przybyli z Marsa, a następnie objaśnił, że choć u siebie uzyskują żywność z atmosfery, muszą znaleźć sposób na użyźnienie gleby, aby zwiększyć zbiory. Mogą przylatywać na Ziemię tylko raz na dwa lata, a w czasie obecnej wyprawy pracują na półkuli zachodniej. Powiedział Gary'emu, że mają wiele rodzajów statków i że wiele z nich zostało użytych w czasie tej podróży. Wolą podróżować w ciągu dnia, gdyż ich obiekty są wtedy mniej widoczne. W nocy nie mogą nic zrobić, by ukryć swoją obecność, ponieważ ich statki powietrzne świecą w ciemności.
Loty nad miastami powodują zakłócenia w funkcjonowaniu ich pojazdów. Wolą więc podróżować nad obszarami niezabudowanymi. Przybysze wydawali się zatroskani tym, że zostali ujawnieni i zapytali Gary'ego, jak to się stało, że ich spotkał, ponieważ nie powinno było mu się to udać. Wilcox powiedział im, że nie widział statku, aż do chwili, gdy znalazł się w odległości około pięćdziesięciu metrów od niego. Choć pytania zadawane przez Marsjan dotyczyły przede wszystkim gleby, zbiorów i nawozów i zdaniem Gary'ego były dość naiwne, przekazali mu oni wiele wiadomości o przestrzeni kosmicznej i innych rzeczach, które były nad jego głową i których nie mógł zrozumieć ani spamiętać. Dowiedział się, że mieli teorię dotyczącą zmian nadchodzących we wszechświecie, zmian, które dotkną także Układ Słoneczny i że Mars może wkrótce znaleźć się tam, gdzie teraz jest Ziemia. Gary nie pytał, kiedy to się stanie, prawdę mówiąc w ogóle nie zadawał pytań. Oni gadali przez cały czas. Dowiedział się także, że amerykańscy astronauci nie są w stanie przeżyć roku w kosmosie w obecnych warunkach i przy współczesnych metodach badania przestrzeni kosmicznej. Tuż przed odlotem przybysze poradzili Gary'emu, aby w swoim dobrze pojętym interesie nie mówił nikomu o tym, co go spotkało. Wrócili do swojego pojazdu, wślizgując się znów od spodu, choć nie było widać luku ani otworu. Statek wystartował długim, płaskim ślizgiem i wydawało się, że po prostu zniknął. Nie było słychać nic poza tym samym cichym szumem, żadnych wyrzuconych strumieni powietrza, nic. Marsjanie zniknęli. Gary wrócił do obory po kolejny ładunek obornika i choć czuł się dość głupio robiąc to, wrzucił worek nawozu na przyczepę i zawiózł go na pole. Później powiedział, że czuł jakiś wewnętrzny przymus. Zrzucił worek na ziemię. Kiedy wrócił na pole następnego dnia, worka z nawozem już nie było. Zapytany, czy uważa, że Marsjanie wrócili po niego, Gary odpowiedział: cóż, każdy, kto pokonałby całą tę drogę na pole po worek z nawozem za osiemdziesiąt centów, byłby szalony. Zapytany o jakieś dowody wizyty, Gary odpowiedział, że było na ziemi kilka odcisków wielkości mniej więcej sześciu centymetrów kwadratowych w miejscach, gdzie stali goście. Zostało także na ziemi dużo galaretowatej substancji o czerwonawym zabarwieniu, dokładnie na miejscu, z którego wystartował statek. Gary powiedział, że dotknął jej, próbował podnieść, lecz nie mógł jej utrzymać. Nie zostawiła żadnych plam na jego rękach.
Została na ziemi jeszcze przez dzień czy dwa, a później zniknęła. Następnego dnia po opisanym incydencie Gary zadzwonił do matki, by opowiedzieć jej o swojej przygodzie. Żartobliwie zapytała go, czy wcześniej nie pił. O dziesiątej rano? Zapytał Gary. Z pewnością wątpliwości matki zostały do pewnego stopnia rozwiane, kiedy na początku następnego tygodnia ukazał się w gazecie reportaż o podobnym pojeździe widzianym w stanie Nowy Meksyk. Kontakt miał miejsce tego samego dnia, kiedy widział go Gary. Po przeczytaniu artykułu matka zadzwoniła do syna i powiedziała, że chyba mu wierzy. Zapytany, czy bał się swoich gości, Gary odpowiedział, że nie, ponieważ z początku myślał, że ktoś próbuje go nabrać. Gdy już zorientował się, że to nie był kawał, nie było się czego bać. Nie wydawali się być wrogo nastawieni. Władze nie otrzymały żadnego raportu w chwili, kiedy miało miejsce spotkanie z tajemniczymi przybyszami. Niemniej jednak historia ta rozpowszechniła się bardzo szybko i pole Wilcoxa stało się obiektem inwazji poszukiwaczy niezwykłości. Każdy reporter czy zaciekawiony amator, który pragnął wypytać Gary'ego, przeżywał ciężkie chwile, starając się wydobyć z niego jak najwięcej, ponieważ farmer, odpowiadając na pytania, nie przerywał pracy. W końcu historia ta trafiła do biura szeryfa okręgu Tioga w stanie Nowy Jork i Gary został wezwany na przesłuchanie. Powiedział, że nie przywiązuje dużej wagi do tego, czy ktoś uważa jego opowiadania za wiarygodne, czy też zarzuca mu kłamstwa. Uważa, że jego powinnością było opowiedzieć o tym, co widział i słyszał. Mieszkający w dolinie Newark brat Gary'ego Wilcoxa, Floyd, powiedział, że jest przekonany, że jego brat mówi prawdę. Jeśli Gary twierdzi, że to się zdarzyło, to znaczy, że się zdarzyło. Nie ma nic do zyskania, a dużo do stracenia, opowiadając takie historie. Wierzę, że mówi prawdę. Przedstawiciel bazy sił powietrznych w Hancock oświadczył, że incydent jest badany i że po zakończeniu dochodzenia zostanie wydane w Waszyngtonie oświadczenie Pentagonu. Przedstawiciel bazy sił powietrznych w Hancock powiedział, że pewna agencja w Pentagonie, projekt Błękitna Księga, bada wszystkie raporty o obcych obiektach. Siły powietrzne nie podały jednak, kiedy w przybliżeniu takie śledztwo może się zakończyć. Jak podano, naukowcy z placówki I B M w Owego udali się na farmę Wilcoxa w czwartek wieczorem, prawie tydzień po incydencie, aby zebrać próbki z miejsca, z którego według Wilcoxa wystartował statek kosmiczny. Specjaliści z I B M słyszeli, że na miejscu startu pojawiła się czerwona plama i planowali zebrać próbki ziemi i trawy w celu określenia, czy występują w nich obce substancje.
Jednak następnego wieczora, w piątek, ogłoszono, że naukowcy I B M nie będą badali próbek na tym terenie, jak to podano wcześniej. Skoro czekano prawie tydzień, można przecież jeszcze poczekać. Gary Wilcox nie przypuszcza, że kosmici wrócą na jego farmę. Mają całą półkulę do zbadania. Wątpliwe jest więc, żeby tu wrócili, chyba że za jakiś czas. Gwoli uzupełnienia, cała sprawa wydarzyła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku.
Lektury Paranormalium.
Tajemnica UMMO. Carlos pomyślał, że wkrótce będzie zbyt gorąco na codzienną przechadzkę, ale późną wiosną powietrze było wspaniałe. Siedział na trawie, wdychając zapach sosen. Otworzył gazetę, którą kupił na dworcu autobusowym w drodze powrotnej z Madrytu i zaczął czytać wiadomości sportowe. Przez parę minut panował całkowity spokój. Nagle głośny krzyk dziecka sprawił, że oderwał oczy od gazety. Za rzędem drzew na północnym wschodzie unosił się statek kosmiczny. Leciał on po krzywej, równoległej do linii wysokiego napięcia. Był to duży, soczewkowaty obiekt o średnicy co najmniej czterdziestu metrów. Nagle przechylił się na bok i Carlos stracił z oczu jego błyszczącą kopułkę. Upuścił gazetę i zerwał się na nogi. Uderzył go dziwny znak na spodniej stronie statku. Przypominał duże H z pionową kreską pośrodku. Nie był to dokładnie astrologiczny symbol Urana, mógłby przypominać literę cyrylicy, gdyby pionowe kreski były lekko wygięte. Inni opisywali ów znak później jako M albo H, ale Carlos wyraźnie widział pionową kreskę pośrodku. Dziwaczny statek przechylił się w prawo, poleciał na południowy wschód, gdzie znowu zawrócił po raz drugi, pokazując swój dziwny emblemat, i poleciał na północ. Przez kilka minut trwał nieruchomo nad kościołem, potem wystrzelił w górę z niewiarygodną prędkością i zniknął wszystkim z oczu. Jego barwa przechodziła stopniowo z jasno-żółtej w pomarańczową, a w końcu w czerwoną. Carlos spojrzał dookoła na dziesiątki ludzi, ciągle wpatrujących się w niebo w nadziei, że statek powróci.
Były tam całe rodziny odpoczywające w cieniu sosen, robotnicy z żonami wracający z Madrytu, były bawiące się dzieci. Słońce właśnie zaszło. Był to pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Miejscem wydarzeń było spokojne przedmieście Madrytu zwane San José de Valderas. Ciekawe, czy napiszą coś o tym w jutrzejszych gazetach, zastanawiał się Carlos. Następnego ranka Antonio San Antonio, redaktor graficzny popołudniówki madryckiej Informaciones, otrzymał telefon od człowieka, który powiedział mu, że oddaje do jego dyspozycji pięć nadzwyczajnych dokumentów fotograficznych, negatywy serii zdjęć, jakie udało mu się zrobić poprzedniego popołudnia w San José de Valderas. Rozmówca odmówił podania swego nazwiska. Negatywy, powiedział, są do odebrania w laboratorium fotograficznym Calle General Ricardos. Gazeta opublikowała owe zdjęcia, niestety bardzo złej jakości. Rzecz ciekawa, negatywy nie były jednym ciągiem. Przypuszczano, że tajemniczy fotograf zatrzymał kilka sensacyjnych zdjęć do swego prywatnego użytku. Kiedy opublikowane zostały zeznania i zdjęcia, w Madrycie powstało znaczne poruszenie. Prywatni badacze pognali na miejsce wypadków i zaczęli apelować o dodatkowe szczegóły. W dwa miesiące później, dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, inny świadek nazwiskiem Antonio Pardo przedstawił dwie fotografie, tak słabe jak poprzednie, wraz z pewnymi dalszymi szczegółami. I znowu został nawiązany telefoniczny kontakt z jakimś tajemniczym człowiekiem, ale kiedy badacze próbowali się z nim spotkać, nie mogli go znaleźć. Jeśli naniesie się na mapę trasę lotu obiektu, oba zestawy zdjęć zgadzają się z ustnymi opisami. Ale dwaj autorzy zdjęć tajemniczo zniknęli. Tajemnica pogłębia się. Młody człowiek jadący w kierunku Santa Monica, przedmieścia Madrytu, pomiędzy wpół do dziewiątej a dziewiątą wieczorem tego samego dnia, zaobserwował owalną łunę z białym środkiem i zamglonymi żółtymi brzegami, przemieszczającą się szybko w kierunku restauracji La Ponderosa. Później zobaczył, jak światło uniosło się w górę i zniknęło. Pan Rivero, sklepikarz zamieszkały w Santa Monica przy Calle de Sedano trzydzieści trzy, zobaczył stożkowatą rzecz wysyłającą ogniste światło, lecącą nad drzewami i szybko się wznoszącą. Donna Eugenia Arbit Alonso, mieszkanka dużej rezydencji, z której jest widok na całą okolicę Ponderosa w kolonii Santa Monica, razem ze swoją matką zaobserwowała ten sam obiekt ze swych okien. Widziałam to, opowiada, tak wyraźnie, jak widzi się z bliska samolot ze światłami i oknami.
A potem zobaczyłam, że to jest coś okrągłego. Nie myślałam, że to jest po drugiej stronie płaskie. I wtedy, patrząc na to, zobaczyłam, że się opuszcza. Cóż to była za dziwna rzecz. Powiedziałam do siebie, że chyba dzieci coś tam robią. I wtedy to wylądowało. Przynajmniej z tej odległości odniosłam wrażenie, że wylądowało na ziemi. Potem się uniosło i zatrzymało kilka metrów od ziemi, a potem jest i już go nie ma. I nie mogłam stwierdzić, gdzie się podziało. Antonio Munoz jest młodym człowiekiem, który w czasie incydentu znajdował się wewnątrz restauracji. Stał na drabinie, wkręcając kolorowe żarówki w oczekiwaniu na przybycie wieczornych klientów. Nagle wbiegł jakiś człowiek. Słuchaj, jechałem drogą i zobaczyłem światło, które leciało poziomo i opuściło się. Było żółte, wysoko, ale nagle zrobiło się większe i obniżyło się prawie dokładnie nade mną. Zdaje się, że ten statek, czy cokolwiek to było, wylądował akurat w pobliżu La Ponderosa. Antonio Munoz pomyślał, że facet zwariował, wysłał go do diabła i nie pofatygował się sprawdzić prawdziwości jego słów. Pięć albo dziesięć minut później przybyła samochodem jakaś para. Kobieta była bardzo zdenerwowana, a mężczyzna powiedział Munozowi, że widział oświetlony obiekt, który wylądował około dwustu metrów od restauracji. Kobieta zaczęła krzyczeć, mężczyzna w średnim wieku zachowywał spokój i naszkicował obiekt z symbolem przypominającym literę H na spodniej stronie. Następnie przybyły dwie młode pary, dziewczyny obejmowały się wzajemnie i łkały. Ogromna kula ognia, opowiedziały, obniżyła się ukośnie w ich kierunku i wylądowała w pobliżu ich samochodu. Mężczyzna w średnim wieku wrócił później i ponownie rozmawiał z Munozem. Po jakimś czasie udał się na miejsce lądowania. Następnego ranka ten sam mężczyzna znalazł trzy znaki tworzące równoboczny kąt o boku długości sześciu metrów. W centrum trójkąta trawa była spalona i znaleziono tam metalowy proszek. Tego samego wieczora miała miejsce jeszcze jedna wizyta. Do restauracji przyszło kilku mężczyzn, rozmawiali oni z Munozem. Kiedy ten podał im opis podany przez świadków, ożywili się bardzo, twierdząc, że zgadza się to z sygnałem, jaki otrzymali z innej planety. W ciągu następnych kilku dni kilku sklepikarzy w okolicy otrzymało niezwykły list pisany po hiszpańsku jakimś dziwacznym, formalnym i ozdobnym stylem, niedatowany i podpisany francuskim nazwiskiem Henri Dagonose. Zaczynał się on tak. Szanowny panie, pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku miał miejsce incydent wspomniany w prasie hiszpańskiej i przez agencje prasowe krajów europejskich. W pewnym miejscu, położonym około trzy kilometry od drogi Boadilla del Monte w Madrycie, wylądował okrągły pojazd, który gazety sklasyfikowały jako latający spodek.
Kilka dni później pracownik stalowni i młoda dziewczyna zamieszkała w pobliżu Santa Monica znaleźli kilka metalowych cylindrów z centralnie umieszczonym dyskiem o następujących wymiarach. Długość rury sto dwadzieścia dziewięć i osiem dziesiątych milimetra, średnica rury osiem i osiem dziesiątych milimetra, średnica środkowego metalowego dysku dwadzieścia cztery milimetry. Obie kapsuły są teraz w naszych rękach i załączamy fotografię oraz rysunek jednej z nich. Przypominają one cylindry z aluminium z zaokrąglonymi końcami. Zgodnie z posiadanymi przez nas informacjami, nieznana liczba takich cylindrów znaleziona została przez mieszkańców okolicy. Na pewno nie mają one żadnej wartości dla obecnych posiadaczy, poza oczywistą ciekawością wynikającą z ich odkrycia. I jeżeli posiada pan legalnie otwarty zakład na tym obszarze stolicy Hiszpanii, najuprzejmiej prosimy o powiadomienie o treści niniejszego pisma swoich zwierzchników i sąsiadów. Skłonni jesteśmy zaoferować sumę do osiemnastu tysięcy pesetów, dokładnie trzysta dolarów, za każdy z cylindrów, którego wygląd zgadza się z załączonym opisem. W przypadku, jeżeli kapsuła została znaleziona uszkodzona lub pęknięta, o ile zawartość jej jest w dobrym stanie, gotowi jesteśmy przedstawić jej aktualnemu posiadaczowi inne propozycje. Biorąc pod uwagę Państwa uprzejmość i współpracę przy rozpowszechnieniu niniejszej notatki, której kopie rozesłane zostały do pięciu innych zakładów, oferujemy Panu siedem tysięcy pesetas za każdą kapsułę, którą uda nam się otrzymać dzięki Pańskiej pomocy. Końcowy fragment listu wskazuje na cel poszukiwań. Nasze zainteresowanie ma charakter czysto naukowy. Kapsuły nie zawierają żadnego urządzenia o znaczeniu militarnym, ale, powtarzamy, czysto technicznym. Działalność nasza ograniczona jest do badań tak zwanych U F O, niezidentyfikowanych obiektów latających, zwanych popularnie w tym kraju platillos volantes, latające dyski. Koniec listu. Kopię tego listu otrzymał pan Francisco Arnoyo, właściciel baru o nazwie Santa Monica. Otrzymał ją też pan Munoz, właściciel La Ponderosa. Zgodnie z jego zeznaniem pan Rivero, cytowany powyżej sklepikarz, również otrzymał jedną kopię. Z listem nadeszła oddzielna notatka, aby wszelką korespondencję przesyłać na adres pan Antoine Nancey, Lista de Correos, Madryt, Correos. Kontynuacja wątku U M M O w następnym odcinku Lektur Paranormalium.
W Radio Paranormalium zaprezentowaliśmy fragment książki Thomasa De Jeana Księga Tajemnic trzy. Dalszy ciąg w kolejnym odcinku Lektur Paranormalium.
Archiwalne odcinki Lektur Paranormalium znajdziesz do pobrania w archiwum naszego radia na stronie w w w kropka paranormalium kropka p l.